Hej, witajcie w dzisiejszym filmie pokażę Wam 5 sposobów na nudę dla psa. Będą to zabawy na inteligencję oraz węch. Ja mam tutaj taką listę z pomysłami. Pierwszą rzeczą na mojej liście jest smakołyk w ścierce. Wkładamy ścierkę i kładziemy smakołyka. Następnie składamy i kolejnego. Robimy tak aż do zrobienia się małego kwadracika. I to wszystko. Jeżeli wasz pies się szybko zniechęca, nie składajcie tyle razy jak ja, tylko na przykład na pół. Zwierzak za pomocą zapachów, które czuje, będzie próbował otworzyć ścierkę, aby dostać się do smakołyka. Drugim pomysłem na mojej liście jest smakołyk w butelce. Wrzucacie smakołyka lub smakołyki do środka i pies za pomocą łapy lub nie wiem, to zależy od rasy, będzie po prostu próbował wyciągnąć tego smaczka. Jeżeli chcecie ułatwić swojemu zwierzakowi sprawę, bo jest to dość trudne zadanie, możecie wyciąć jakiś kształt w butelce, aby smakołyk łatwiej wypadał. Ja akurat Nelci tutaj trochę uchyliłam. Nelcia! Kolejną rzeczą jest po prostu szukaj zabawki. Jeżeli wasz pies nie umie jeszcze tej komendy, tutorial będzie w następnym filmie. Nelcia już bardzo dobrze umie tą komendę, dlatego utrudnię sprawę i zamknę drzwi. Jednak też nie warto jakoś chować tej zabawki tak, żeby pies nie mógł jej znaleźć, bo po prostu traci chęci. Puśćcie psa i mówcie cały czas szukaj zabawki. Gdzie masz zabawkę? Gdzie masz zabawkę? Szukaj zabawki! Szukaj zabawki! Szukaj zabawki! Szukaj! Szukaj zabawki! Nelcia już znalazła zabawkę, ale... Następną zabawą jest po prostu wybierz jedną z rąk lub kubków. Za chwilę Wam pokażę, jak to powinno wyglądać. Akurat schowam to w kubkach. Nara.
Nelcia już wybrała tego smakołyka i oczywiście ma rację. Pokażę jej rzecz, którą nic nie ma. Ostatnią rzeczą na mojej liście jest smakołyk w misce z kulkami papieru. Ja jestem za dbaniem o naszą planetę, dlatego użyję jakichś zużytych starych. Chciałam jeszcze powiedzieć, najlepiej wszystkie sztuczki jest robić na widoku psa, żeby po prostu to zadanie nie było takie trudne dla niego, bo po prostu później nie będzie wiedział, o co chodzi i straci tą największą chęć do rozwiązywania tych zagadek. To by było już na tyle w tym odcinku. Jeżeli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i zachęcam do zasubskrybowania tego kanału.